Szczęśliwie zakończona jest bramka siedemnasta dla S P R-u Olkusz. Długo czekała Przytuła na te swoje trafienia w tym meczu. W pierwszej połowie źle zaczęła, później siedziała na ławce, ale teraz w drugiej odsłonie ma już na koncie cztery bramki, wprawdzie dwie z rzutów karnych, no ale je też trzeba umieć skutecznie wykonywać. Szymańska blisko straty, Start, było tam jeszcze zagranie nogą Szymańskiej, znów kontra. Za szybko teraz próbowała Leszczyńska ten kontratak skończyć. Miecznikowska odbija piłkę, no była szansa zbliżyć się na pięć bramek, a teraz będzie trudno. Nie tylko nie ma bramki, ale jeszcze jest druga kara w tym meczu dla Pauli Przytuły.
Denerwuje się sama na siebie i absolutnie ma rację, bo w prozaicznej sytuacji popełniła faul ewidentny. Sędziowie musieli ją teraz wykluczyć, a zupełnie nie musiała tego robić.
A za to Anna Lisowska już upadając na parkiet wystawiła dwa palce w takim charakterystycznym geście, że należą się dwie minuty kary, a teraz fatalnie zmarnowana ta kontra. Leszczyńska dwukrotnie była w kontrataku sam na sam. No łatwo policzyć, byłoby dwadzieścia trzy do dziewiętnastu, gdyby wykorzystała idealne sytuacje, a tak ciągle sześć bramek. Mogło być nawet jeszcze więcej, ale myli się także w kontrze Start. Trochę chaosu nam tu się wkradło w okolicach tej pięćdziesiątej minuty. Muszą uspokoić grę jedne i drugie. No przede wszystkim Olkusz, jeśli chce jeszcze tutaj gonić, faul w ataku Giery.
Ale tam niebezpieczne zderzenie dwóch zawodniczek.
Lisowska ucierpiała mocniej. Jej potrzebna pomoc, zobaczmy. Zderzyły się głowami, nieprzyjemnie to wyglądało. Teraz ładne zachowanie kibiców w hali w Elblągu. Skandują nazwisko Anny Lisowskiej. No, wyglądało to nieprzyjemnie, mogło być bolesne, ale miejmy nadzieję niezbyt groźne. Jakiś okład z lodu powinien wystarczyć, by liderka drużyny Startu była w stanie kontynuować ten mecz.
Nie trafiła Lisowska w rękę rywalki trzymającej piłkę. Gdyby trafiła, oparłaby się na przeciwniczce i do tego zderzenia by nie doszło, a tak każde takie zderzenie głowami jest zawsze bardzo niebezpieczne.
No ale też już znamy Annę Lisowską także z nieustępliwości, z waleczności. Zostaje na parkiecie, nic sobie z tego zderzenia nie robi, a trafia Kordunowska, S P R w osłabieniu, no i już chyba powoli ostatnie nadzieje drużyny gości na odrobienie tutaj strat uciekają. No te dwie kontry Leszczyńskiej, może jeszcze wtedy byłaby szansa. Ziółkowska ciągle jednak walczą ambitnie Podopieczne trenera Płatka. Giera, Leszczyńska w drugiej linii bez Przytuły, która jeszcze przez trzydzieści sekund musi cierpieć za ten swój faul. Strata, błąd kroków Leszczyńskiej, no słaba, zła sekwencja zagrań Leszczyńskiej, za to znakomita kontra Startu wykończona przez Hannę Sondej i jest dwadzieścia pięć już do siedemnastu.
Troszkę za dużo błędów zrobiła Leszczyńska w tym okresie gry, bo te niewykorzystane sytuacje, teraz błąd kroków przy ataku na zewnątrz, zupełnie nie wiadomo po co, bo grają w osłabieniu i trzeba było szukać przestrzeni koleżanek, które są w, yy, bliżej środka boiska. Ona starała się z Kozłem zawrócić do skrzydła, yy, ale teraz siedząc na ławce już może sobie przemyśleć i jak wróci, na pewno zagra lepiej.
Tak, też już chyba trener Płatek postanowił dać odpocząć Leszczyńskiej, ściągnął ją z parkietu. W jej miejsce Czekaj, ale znów prosty błąd w ataku S P R Olkusz. Nawet jeśli tutaj nie uda się wywalczyć żadnych punktów, to też ważne, zwłaszcza dla psychiki tych młodych w większości zawodniczek, w jakim stylu, w jakich rozmiarach ponoszą te porażki, bo przecież sama świadomość, że, że, że jest się całkiem blisko tych dobrych, klasowych drużyn naszej ekstraklasy, też pewnie im pomoże w walce w dalszej części sezonu. Zmiany w drużynie Startu, wraca Jewgenia Knoros na parkiet. Mamy Wasak i mamy Lisowską na kole Sondej. Wywalczyła sobie dosyć łatwo teraz pozycję do oddania rzutu. Skuteczna dziś Hanna Sondej. dwadzieścia sześć do siedemnastu prowadzi Start.
Zaplanowana akcja i bardzo dobrze wykonana. Yy, krzyżówka rozgrywających z zasłoną obrotowej. Nic dodać, nic ująć.
dwadzieścia sześć do siedemnastu. No jakby troszeczkę uszło powietrze z drużyny S P R-u Olkusz. Pojawiły się te proste błędy. Jak mówiliśmy, była szansa dojść nawet na cztery bramki w tej końcówce rywalki, a tak za moment to może być już dziesięciobramkowa różnica po, po całej serii nieudanych akcji, tak w ofensywie, jak i w defensywie drużyny z Olkusza. No i kolejne takie złe zagranie. Myślę, że już ze spokojem trener Drużkowski może no, obserwować to, co dzieje się na parkiecie. sześć minut do końca, dziewięć bramek przewagi. No nie mają prawa roztrwonić jej jego podopieczny. Lisowska, Wasak z drugiej linii, pod nogą Kozieł. No teraz z kolei w ataku, no jeśli nie wszystko, to przynajmniej bardzo wiele udaje się drużynie Startu, stąd aż dziesięciobramkowa różnica.
Przez pewien okres drugiej połowy trener Drużkowski próbował różnych innych ustawień defensywnych. Teraz widzimy, z powrotem wrócił do tego podstawowego ustawienia z Grudką jako wysuniętą
No i to się opłaciło, był przechwyt Grudki, teraz trochę szalona próba, ale myślę, że nie będzie do niej większych pretensji od trenera przy takim wyniku, dziesięciobramkowym prowadzeniu. Miała prawo podjąć taką próbę, zdążyła jednak wrócić Kozioł. Giera. Czekaj. Przytuła. A teraz zamarkowała odegranie do rozgrywającej Kubiak, biegła dynamicznie w środek. No jest szybka, jest dynamiczna Anna Kubiak, pokazała to w kilku akcjach. Teraz ta jej dynamika przynosi korzyść w postaci rzutu karnego. Kolejny raz zmiana w bramce. I po raz kolejny Agnieszka Kordunowska chowa sobie długi warkocz pod bluzę i będzie próbowała zatrzymać Paulę Przytułę. Za pierwszym razem się nie udało, wtedy została Kordunowska na linii. Jak się zachowa teraz, też zostaje w bramce. No, zmieniła zupełnie róg, w który rzuciła Paula Przytuła. Bramka numer pięć, no i dziewięć goli różnicy. Wasak, Lisowska, Wasak, Noros. Ciągle zatem bardzo mocne to zestawienie startu. Nie odpuszcza tutaj w końcówce trener Gruszkowski. Wasak, ależ teraz sprytny rzut praworęcznej rozgrywającej startu.
Myślę, że udany mecz Pauliny Wasak, jak na jej pierwszy mecz w Ekstraklasie, bo w zeszłym tygodniu pojawiła się dosłownie na parę minut. I tutaj trener na pewno liczy na, na nią w dalszym przebiegu rozgrywek, a potwierdza dzisiaj, że będzie silnym punktem tego zespołu.
Obiecująco ta lewa połówka wygląda rozegrania z Wasak i z Szymańską, a teraz jeszcze kontra wykończona przez Edytę Grudkę, która, no to już też widzieliśmy w pierwszej połowie, potrafi szybciutko do tych kontrataków biegać. dwadzieścia dziewięć do osiemnastu, no już jedenaście bramek przewagi. Trochę szkoda może drużyny z Olkusza, która tutaj bardzo długo walczyła. No jasne, cały czas była za drużyną startu, to, to Elblążanki cały czas prowadziły, ale to była różnica pięciu, sześciu bramek, momentami nawet czterech, tymczasem w tej końcówce odjeżdża Start. No i ten wynik robi się dla S P R-u bardzo niekorzystny. Giera wymyśliła wcześniej, że, że dogra dokoła, już nie zmieniła zdania, choć nie było tam pozycji dla Agnieszki Magolo. Znów Kubiak próbuje coś tam zdziałać, biegając na drugie koło. Jest rzut z drugiej linii Giery. Piąte trafienie rozgrywającej z Olkusza. Tymczasem Lisowska indywidualnie. No już taki mocno radosny ten szczypiorniak w tych ostatnich minutach.
Ale widać było, że od samego początku próbowały wznawiać, może nie za każdym razem. I wreszcie pod koniec meczu to wznowienie udało się tak, jak powinno się udać. Bardzo efektowna bramka Lisowskiej.
Też już dużo wolniej do defensywy wracały zawodniczki z Olkusza. To, co na początku meczu mogliśmy chwalić, że nawet po tych kolejnych nieudanych atakach bardzo szybko wracały do defensywy. No teraz już nie zawsze tak jest, a no te ataki już od jakiegoś czasu nieskuteczne, choć jeśli tak spojrzymy na obie połowy, to porównywalny dorobek, dziewięć bramek w pierwszej, już dziesięć nawet w drugiej. No a Elbląg z kolei po przerwie jeszcze skuteczniejszy, już jest trzydzieści jeden do dziewiętnastu, wróciła między słupki Dorota Krzymińska. Jakby miała trochę dosyć Paulina Kozioł po tych kilku ostatnich straconych, wpuszczonych bramkach, choć jej winy w tym akurat specjalnej nie było. Czekaj. Przytuła. I znów strata. Nie wiem, czy też już nie zmęczenie daje znać o sobie w szeregach ekipy z Olkusza. Brawa dla Krzymińskiej. Efektownie zatrzymała teraz Grudkę. Czekaj. Giera. Ziółkowska. Giera. Czekaj. No jeszcze mamy jedną zmianę. Agnieszka Jędrusik dostaje szansę od trenera, by zaprezentować nam się tutaj w tych ostatnich już bardziej sekundach niż minutach, ale na razie z dobrej strony prezentują się głównie zawodniczki Startu. Paulina Wasak, bramka numer pięć.
Trochę przypadkowa ta akcja, tym niemniej Wasak była tam, gdzie powinna być i <laughs> zakończyło się bramką.
Wróciła na parkiet Strzałko, zatem Agnieszki Jędrusik. O, mieliśmy okazję poprzyglądać się gdzieś tak przez kilka sekund. Giera, czekaj. O, pokazywała znów na palcach, który wariant rozegrania, ale mam wrażenie, że nawet nie wszystkie koleżanki już na nią patrzyły. Trochę w kierunku bramki, trochę na zegar. W bramce Elblążanek jest teraz Agnieszka Kordunowska. Zegar nie został zatrzymany, zatem już tutaj bardzo niewiele czasu do końca, dziesięć sekund. Czy będzie gol? Taki mały jubileusz, okrągły gol dla Olkusza, gol numer dwadzieścia, nie? Koniec meczu, Start Elbląg, S P R Olkusz trzydzieści dwa do dziewiętnastu. Wygrana Startu bardzo, bardzo wysoka. Długo nie zanosiło się na to, że aż tak zdecydowanie Start to spotkanie wygra.
Na początku drugiej połowy był jeszcze taki okres, kiedy zespół S P R-u zaczął aktywnie funkcjonować w defensywie, wychodziły daleko, przerywały akcje. Wyglądało na to, że podejmą walkę, jednak dalej wraz z upływem czasu ta aktywność gasła i elblążanki zbyt łatwo zdobywały bramki, w zasadzie po dwóch, trzech podaniach uzyskując pozycję.
No był taki moment koło pięćdziesiątej minuty bodajże, kiedy było sześć bramek różnicy dla Olkusza, dwie kolejne niewykorzystane kontrataki przez Paulinę Leszczyńską. Wtedy jakby no już zupełnie straciły wiarę, straciły nadzieję zawodniczki z Olkusza, co doświadczone podopieczne trenera Drużkowskiego bezwzględnie wykorzystały. Pewna, wysoka wygrana Startu Elbląg. No i widać już, że troszkę to z terminarza wynikało, że, że sąsiadami w tabeli były ekipy Startu i S P R-u. Start bowiem przegrywał z Zagłębiem i z S P R-em Lublin, no ale już w starciu z Olkuszem wykazał bez dwóch zdań, bez wątpliwości swoją wyższość. Zadowolona z pewnością z tego liderka drużyny Startu Elbląg Anna Lisowska, z którą już za chwilę rozmawiał będzie Marcin Muras.
Bez wątpienia najlepsza zawodniczka tego spotkania, zdobywałaś bramki, asystowałaś, nie unikałaś też twardej walki w obronie. Widać było dzisiaj waszą dominację, szczególnie właśnie w elemencie obrony. Zawodniczki S P R-u nie potrafiły sobie poradzić z tym elementem, nie potrafiły przełamać waszej obrony.
Zgadza się, takie było zadanie na ten mecz. Natomiast z drugiej strony, jak oglądałyśmy płyty z przeciwnikiem, widziałyśmy obronę ich także agresywną, także nastawiałyśmy się na bardzo twardą walkę i myślę, myślę taka, że taka była.
Wbrew pozorom dla was to było ważne spotkanie, bo dotychczas jedno zwycięstwo w trzech meczach i tutaj, grając u siebie z Beniaminkiem, no musiałyście wygrać, musiałyście e, przełamać tą złą pasę.
No tak, ostatnie dwa mecze były przegrane z bardzo silnym przeciwnikiem, mistrzem i wicemistrzem. Natomiast z Beniaminkiem no, chciałyśmy pokazać, kto tutaj dłużej gra w Ekstraklasie. No i myślę tyle.
Właśnie, mówiłaś, przegrałyście z silnymi przeciwniczkami, wygrałyście z tymi słabszymi. Czy tak jak w zeszłym sezonie miejsce S P R-u jest w środku tabeli, czy powalczycie o pierwszą czwórkę?
Znaczy miejsce S P R-u, A K S-u.
Miejsce startu.
Myślę, że minimum, najmniejsze minimum będzie to samo, co rok temu, natomiast wyżej miejsce, dwa miejsca będzie niespodzianką dla nas.
Dziękuję ci bardzo.
Tyle Anna Lisowska. No przypomnijmy, w zeszłym sezonie to było miejsce siódme w przypadku ekipy Startu Elbląg, zatem szóste, piąte, no takie Skromne plany ma i marzenia Anna Lisowska, nie, nie celują tutaj wyżej, nie celują w czwórkę, choć będzie pewnie i byłoby o nią trudno, jednak Piotrkowia, Vistal Łączpol, no a przede wszystkim Zagłębie i S P R to zawodnicz, to drużyny dużo, dużo mocniejsze. Celem Olkusza, tak jak mówiliśmy, bez wątpienia jest utrzymanie. Czy po tym dzisiejszym meczu jakoś te, te nadzieje na pozostanie w Ekstraklasie są większe, mniejsze, a może, a może akurat to spotkanie nie miało na to wpływu? Odpowie nam być może na to pytanie Paula Przytuła, która jest już przy naszym reporterze. Marcin Muras i Paula Przytuła.
Tak jest, Paula jest już obok mnie. Ten mecz pokazuje, jaka jest różnica między pierwszą ligą a Ekstraklasą. Widać, że no, ciężko się gra przeciwko ligowym, no powiedzmy drużynom z środka tabeli. Dzisiaj zagrały zawodniczki Startu znakomicie w obronie, no i miałyście z tym dużo kłopotów.
No to prawda, troszeczkę się gubiłyśmy. E, Było dużo niecelnych podań, dużo, dużo przechwytów. No dziewczyny na pewno zagrały bardzo dobry mecz w defensywie, no i udawało im się strzelać bramki.
Dla was ten debiutancki sezon w Ekstralidze jest na pewno bardzo ważny. Większość z was to młode zawodniczki. Każdy mecz jest dla was ważny, bo z każdym meczem nabieracie tego niezwykle ważnego doświadczenia.
Oczywiście, no jesteśmy dość młodym zespołem, no beniaminkiem w Ekstraklasie. Na pewno jest to dla nas duży i stres, ale i jesteśmy bardzo dumne z tego, że możemy występować. E, Staramy się jak możemy i na pewno bagaż doświadczeń z każdym meczem będzie się powiększał.
Wiadomo, cel jeden, utrzymanie w Ekstraklasie. Są też zespoły inne, beniaminki. Wierzycie w to, że można się utrzymać i czy z kolejnym meczem ta pewność przychodzi, czy może właśnie jest coraz gorzej, że no, w tej Ekstraklasie jednak jest trudniej niż się spodziewałyście?
Jest trudno, ale myślę, że mm, wszystkie uważamy, że wiara na pewno czyni cuda. Wierzymy w to, że uda nam się utrzymać i, no i dążymy do tego powoli, bardzo powolutku, ale dążymy do tego.
Czyli Srebrne Lwice zostaną w Ekstraklasie.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Bardzo spokojna, taka momentami wręcz flegmatyczna sprawiała wrażenie Paula Przytuła, zupełnie inaczej niż na parkiecie, gdzie jest dynamiczną zawodniczką, no ale trzeba zachować spokój, nie ma co robić tragedii z tej porażki, pewnie porażki, zwłaszcza na wyjazdach, gdzieś tam sobie S P R Olkusz musi wpisywać w plany na ten sezon. Start Elbląg, S P R Olkusz trzydzieści dwa do dziewiętnastu, choć tak jak mówiliśmy, długo S P R Olkusz tutaj próbował nawiązywać walkę ze Startem i długo mu się to mniej lub bardziej udawało, natomiast no, rezultat ostateczny nie pozostawia tutaj wątpliwości. Górą Start. Mówiła Anna Lisowska, miejsce pięć to byłaby niespodzianka. Stać Start na cokolwiek więcej czy nie?
Myślę, że tak, bo tutaj wymieniłeś przed chwilą cztery zespoły, nazwijmy to tych głównych faworytów do, do, do półfinałów. Jest jeszcze ewentualnie Politechnika Koszalin, która też jest zespołem z tej góry tabeli, ale dlaczego nie Start? Grając u siebie na pewno mogą pokusić się o zwycięstwa z wieloma zespołami polskiej ekstraklasy. Jeżeli uda im się nazbierać punktów na wyjazdach, dlaczego nie piąte? Myślę, że mogą śmiało próbować.
Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało w dalszej części sezonu. Z czwartą kolejką Ekstraklasy kobiet już się powoli żegnamy. Start Elbląg wygrał ze S P R-em Olkusz trzydzieści dwa do dziewiętnastu, a ten mecz komentowali dla Państwa i Szymon Rojek.
Wojciech Nowiński.
Do usłyszenia.